Witam Cię serdecznie, z tej strony Marcin. Mamy kolejny film z powtórki do matury podstawowej i tym razem zajmujemy się wymaganiem. Uczeń stosuje układy równań do rozwiązywania zadań tekstowych. Tak, czyli mam sobie zadanie tekstowe i jakoś zapisujemy je właśnie w postaci układu równań. I tutaj właśnie mam zadanie maturalne, w którym mamy prostokąt o bokach długości A B, gdzie A jest większe od B, a obwód tego prostokąta równa się trzydzieści, jeden z boków prostokąta jest o pięć krótszy od drugiego, no i mamy tutaj sześć odpowiedzi, z których musimy sobie dwie zaznaczyć, który z tych układów równań jest interpretacją naszego zadania tekstowego, które nam dali. No to w takim razie rysujemy sobie prostokąt. Ja sobie pięknie narysuję tu taki ładny prostokąt. No, powiedzmy, że wyszło. Ok, wywalimy to i jest pięknie. No i teraz boki są długości A B, przy czym zauważmy, że A jest większe od B. Czyli tu jest bok długości A, a tu jest bok długości B. Kolejną informacją, którą mamy, kolejne zdanie, obwód prostokąta jest równy trzydzieści. Czyli, co to jest obwód? No, bok plus bok, bok plus bok. Czyli mamy A plus A to jest dwa razy A, B plus B to jest dwa razy B, no i to ma być równe trzydzieści. Przy okazji same liczby parzyste podzielimy sobie przez dwa. Otrzymujemy, że A plus B to jest piętnaście. To mamy załatwione. To teraz druga część. Jeden z boków prostokąta jest o pięć krótszy od drugiego. No to jest krótsze, to jest dłuższe. Czyli to, to będzie B plus pięć, nie? Bo ten ma być dłuższy, to ten jest krótszy. Jeżeli ten jest B, to ten jest o pięć dłuższy. Ale możemy to też zapisać w inny sposób, nie? Że jeżeli to byłby bok A dalej, a to jest bok B, ok, może tak zrobimy, to możemy to zapisać w ten sposób, że ten bok B to będzie przecież bok A minus pięć. Nie? Jeżeli na przykład tu jest dwadzieścia, to tu musi być piętnaście. dwadzieścia minus pięć, piętnaście. Albo jeżeli tu jest na przykład piętnaście, no to piętnaście plus pięć jest dwadzieścia. Wszystko się zgadza. No to w takim razie szukamy naszych rozwiązań. A plus B równa się piętnaście, ewentualnie dwa a plus dwa b równa się trzydzieści. Tu w ogóle nie ma takiego równania, więc to bym w ogóle odrzucił. Tak? Tu jest dwa a plus b równa się trzydzieści. No nie, dwa a plus dwa b ma być równe trzydzieści. No to odpada. Tutaj to jest, tylko jest troszkę schowane, bo zobaczmy, dwa razy a to jest dwa a, dwa razy b to jest dwa b równa się trzydzieści, więc może to będzie pierwsze. dwa a plus dwa b to jest trzydzieści, mamy takie. dwa a plus dwa b to jest trzydzieści, mamy takie. I a plus b to jest trzydzieści. No nie, a plus b ma być piętnaście, czyli to odrzucamy. No i teraz pytanie, które z tych pozostałych równań jest ok? B równa się a minus pięć, o tak, jak najbardziej, oraz b równa się pięć a, no nie. Dlaczego nie? Tego nie, bo gdyby b było na przykład równe dziesięć, no to a musiałoby być równe pięć razy dwa, dziesięć, nie? Więc odpada. To będzie odpadało, natomiast to jest jak najbardziej ok, tylko pytanie, skąd się wziął ten wzorek, ten o, a minus b równa się pięć. No bo jeżeli mamy to równanie, kasujmy, I tutaj odejmiemy sobie B, to dostaniemy właśnie, że A minus B równa się pięć. W końcu one, jeden jest o pięć centymetrów dłuższy od drugiego, czyli one się różnią, dlatego jest różnica, czyli odejmowanie o pięć. Dlatego poprawna odpowiedź to jest odpowiedź C oraz poprawna odpowiedź to jest odpowiedź E. I tyle. No i mamy kolejne zadanie z jednej z matur. Właściciel sklepu kupi w hurtowni pięćdziesiąt par identycznych spodni po X za parę i czterdzieści identycznych marynanek po Y za sztukę. Ok. Za zakupy w hurtowni zapłacił osiem tysięcy. Tak. I to, co teraz mamy, to, co teraz przeczytałem, że coś musi być równe osiem tysięcy, tak? No właśnie. I teraz uwaga. Musimy tutaj zapisać równanie. W jaki sposób? Ja nawet nie patrzę na te odpowiedzi, bo można by było się po odpowiedziach sugerować, ale na razie nie patrzymy. Skoro kupił pięćdziesiąt par po x złotych, to logiczne, żeby na przykład te spodnie kosztowały stówkę, no to mamy pięćdziesiąt razy sto, tak? I wydał pięć tysięcy. Więc musimy sobie pomnożyć ilość par z ceną, jaka jest. Więc jest pięćdziesiąt par po x plus czterdzieści marynarek po y. I to wychodzi osiem tysięcy. Mamy takie równanie? Oczywiście. Mamy je tu i mamy je tu. Hmm? Czyli to odpada i to odpada. Teraz druga część zadania, czyli po doliczeniu marży pięćdziesiąt procent na każdą parę spodni i dwadzieścia procent na każdą marynarkę, ceny detaliczne spodni i marynarki były jednakowe. Czyli moja cena na początku to była X, a cena marynarki to była Y. Tak? Te ceny mają być równe, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy dorzucimy sobie pięćdziesiąt procent, cena na początku to jest sto procent. Jak dorzucimy sobie pięćdziesiąt procent, to mamy sto pięćdziesiąt procent. Tu i dwadzieścia procent do marynarek, czyli była sto procent, dorzucamy dwadzieścia, jest sto dwadzieścia procent. Tylko że sto pięćdziesiąt procent i sto dwadzieścia procent można sobie zapisać w postaci jeden przecinek pięć oraz jeden przecinek dwa. Tu wiemy, że jest x, tu wiemy, że jest równa się, a tu wiemy, że jest y. I mamy coś takiego. Tadam, odpowiedź C jest poprawna, a odpowiedź B odpada. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. Dwa, specjalne tablice maturalne w wersji Pro. Trzy, porady jak kraść punkty na maturze. Cztery, strategie zdobywania punktów. Pięć, pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. No i mamy jeszcze ostatnie zadanko, też maturalne. Klient banku wypłacił z bankomatu kwotę tysiąc czterdzieści złotych. Bankomat wydał kwotę w banknotach o nominałach dwadzieścia, pięćdziesiąt i setka. Banknotów stuzłotowych było dwa razy więcej niż pięćdziesięciozłotowych, a banknotów dwudziestozłotowych było o dwa mniej, to o jest bardzo istotne, niż pięćdziesiątek. Ok. I teraz tak, X oznacza liczbę banknotów pięćdziesięciozłotowych, Y liczbę banknotów dwudziestozłotowych. I pytanie, który układ równań opisuje naszą sytuację. No dobrze. To znaczy, że mamy trzy typy banknotów. Pierwszy typ banknotów to jest stówka, Drugi typ banknotów to jest pięćdziesiątka i trzeci typ banknotów dwudziestka. No i teraz pytanie, ile ich jest. No i czytamy w treści zadania, że x oznacza liczbę banknotów pięćdziesięciozłotowych, czyli tych jest x. Y oznacza liczbę banknotów dwudziestozłotowych, czyli tych jest y. Dodatkowo czytamy w zadaniu, że banknotów stuzłotowych było dwa razy więcej niż pięćdziesięciozłotowych. To znaczy, że stówek było dwa razy x, bo jest dwa razy więcej niż pięćdziesiątek. Ok? No dobra. No i teraz pytanie, jak sobie ogarniemy ten układ równań? W następujący sposób. Coś musi być równe tysiąc czterdzieści złotych. No i teraz co to jest? No to jest ilość setek, którą wypłacił, czyli dwa x to jest ich ilość razy stówka. Ilość pięćdziesiątek, czyli x razy pięćdziesiąt i ilość dwudziestek, czyli y razy dwadzieścia. No i teraz zobaczmy, gdzie są takie informacje. Zobaczmy, że zawsze jest dwadzieścia y, pięćdziesiąt x i albo jest sto razy dwa x, albo sto, albo pięćdziesiąt x razy dwa. No nie, musi być to, dwa x razy sto. Czyli albo odpowiedź A, odpowiedź B odpada, albo odpowiedź C, bo też jest dwadzieścia y, pięćdziesiąt x i sto razy dwa x. Ok, a tutaj znowu to odpada, bo to nie pasuje. Tylko teraz pytanie, czy x równa się y minus dwa, czy y równa się x minus dwa? No i to jest tu schowane, że banknotów dwudziestozłotowych, czyli y, było, czyli równa się o dwa mniej, czyli na pewno trzeba odjąć dwa od banknotów pięćdziesięciozłotowych, czyli od x. Hmm? Można zapisać to tak, ale tak ładniej wygląda. Tak? Można sobie też oczywiście sprawdzić, skoro banknotów dwudziestozłotowych było o dwa mniej, tak, to powiedzmy, że tych by było dziesięć, to skoro ma być o dwa mniej, to tych musi być dwanaście, tak? Więc sprawdźmy, czy dziesięć równa się dwanaście minus dwa? Jak najbardziej tak. Więc odpowiedź poprawna to jest y minus równa się x minus dwa, czyli odpowiedź A, a ta odpowiedź C odpada. A jeżeli chcesz bardzo dobrze przygotować się do matury, podoba Ci się seria powtórki do matury z podstawy, no to oczywiście na górze wyświetla się kolejny film, który zapraszam Cię do oglądania i przygotowania razem ze mną do Twojej matury. Cześć!